I dzień dobry w piękną, słoneczną środę. Dziś dzień ustawowo wolny od siłowni, to też zaczniemy może trochę wcześniej pracę. Ja już tak sobie wczoraj wymyśliłem, że właśnie będę, będę, że powiem dziś słów kilka na temat tych moich ćwiczeń fizycznych, gimnastycznych, rozciągających i tak dalej. Jak to u mnie było, jak to u mnie jest i jakbym chciał, żeby było. Ale najpierw lecimy do roboty. Dzisiaj jest dzień tylko dla mnie, na moje tematy i tylko nimi się zajmiemy. Testowaliśmy reklamę facebookową kierującą na artykuły. Patrz. Akurat nie na ten, ale na przykład no, na taki artykuł, gdzie tutaj do góry zaraz jest widoczny blok z możliwością zapisania się na pobranie tego e-booka. Dalej jest tam artykuł, artykuł, no. I to tak umiarkowanie działało. Teraz kierujemy bezpośrednio na stronę, gdzie można się tylko i wyłącznie zapisać. Zobacz. Wchodzisz na taką stronę, widzisz tylko i wyłącznie to. Nic nie ma dalej, ani wyżej, ani niżej. Tylko jest formularz. Podajesz imię, e-mail, zgodę i możesz pobierać. No jeszcze nie wiemy dlaczego, ale to działa lepiej. Dzisiejsze prace poszły w dość ciekawym kierunku. Najpierw zacząłem robić drobne poprawki na formularzu zapisu się na lead magnet, a potem popłynąłem tutaj w zmianie wyglądu bloga trochę, dodaniu kategorii, dodaniu sekcji na stronie głównej. I to będzie zmierzać do dostosowania tego bloga pod podcast, bo to będzie strona podcastowa i będzie zawierała treści właśnie marketingowe, sprzedażowe, ale też techniczne, no i odcinki podcastu. Taki jest zamysł. Zobacz, jak to teraz wygląda. Adres jest jeszcze ten sam. Zmieniłem tutaj nazwę, zmieniłem tutaj e, zakładki, ich tutaj nie było właściwie. Jest blog techniczny eBook podcast. No, tutaj jest treść podobna. To jest strona główna i tutaj mamy trzy najnowsze artykuły, tak to wymyśliłem. Można przejść do bloga i tam jest wszystkie artykuły są. Tutaj mamy trzy najpopularniejsze, oddzielone taką sekcją szarą. I tutaj technicznych jest na razie mało, będzie więcej i też można przejść do tych technicznych. Usunąłem tutaj wezwanie do akcji, dodałem takie linki dodatkowe właśnie do tych kategorii. Eee, wezwanie do akcji też z nagłówka tutaj stąd usunąłem. Cieszę się, że to zostało zrobione, bo na początku nawet nie wiedziałem w ogóle, co chcę osiągnąć, a tutaj osiągnąłem to i jest na razie dobrze, jest już wszystko przygotowane. Teraz tylko nagrywać podcasty i wrzucać tu. Ale wróćmy do tematu przewodniego, jaki sobie wymyśliłem. I nie mam scenariusza, ale jest dużo rzeczy, które chciałbym poruszyć. Tylko z drugiej strony lepiej chyba powiedzieć za mało niż za dużo.
Zatem po co teraz ćwiczę fizycznie? Ano po to, żeby mieć siłę i energię do pracy umysłowej chociażby. Naprawdę lepiej się potem czuję. No i żeby nie wyglądać jak jakiś patyczak też. A jak to było kiedyś? Kiedyś było tak, że siedziałem, potrafiłem trzy dni, dwa dni nie wychodzić w ogóle z domu nawet na minutę na zewnątrz. Czasem od tego siedzenia bolały mnie już nogi w kolanach. Tak było po prostu, bo nie było totalnie żadnego ruchu, więc siedząc przed komputerem dzień cały, no konieczny jest jakiśkolwiek ruch fizyczny. Dlatego go ja sobie dostarczam w takiej formie. Potem jeździłem trochę rowerem i, i, i to mi dawało jakąś tam formę ruchu i już nie było takiego bólu. Miałem jakiś tam hantel i też go od czasu do czasu podniosłem ze dwa razy, ale to było w sumie tyle. Był jeszcze jakiś epizod na siłowni, może dwa, może trzy miesiące, ale też niewiele z tego wyszło. Jakieś dwa i pół roku temu sobie wymyśliłem, że będę regularnie i porządnie i ćwiczył i wszelkie partie ciała, tylko że w domu u siebie, w domowych warunkach. No i wiadomo, dopóki był entuzjazm, to, to, to jakoś to szło, a potem przestawało się to robić. Aż podjąłem taką decyzję dość bardzo trudną, niewyobrażalną dla mnie, żeby ćwiczyć sobie rano zaraz po wstaniu. No i to była dobra decyzja, bo ona pozwoliła mi utrzymać tą regularność. Lepszą, gorszą czasem, <laughs> ale jednak regularność tych ćwiczeń. I, i, i to się nawet udawało. No, rano jest jeszcze siła. Wieczorem po zmęczonej pracy umysłowej naprawdę już nie było ani siły, ani chęci na jakiekolwiek ćwiczenia, więc to była bardzo dobra decyzja. I, i jak to było z tymi ćwiczeniami? Ano założyłem sobie, że będę ćwiczył cztery razy w tygodniu i to powiedzmy było takie maksimum. Jak ćwiczyłem trzy razy w tygodniu, to też było zaliczone i też było dobrze. No i mniej więcej tej średniej się trzymałem. Czasem zdarzyło się, że były dwa dni, czasem były cztery dni. Tak to się właśnie wahało. Teraz latem na przykład, jak były bardzo gorące poranki i wstawałem tro-, trochę później i, i, i bardzo się nie chciało, no to czasem zrobiłem jeden trening w, w, w tygodniu. To nie było dobre. Od środy zeszłego tygodnia robiłem treningi codziennie do wtorku, czyli przez siedem dni. Dzisiaj zrobiłem sobie świadomie dzień wolny, bo czułem już po prostu zmęczenie. siedem razy w tygodniu, gdzie zwykle jest trzy, no to jest ponad dwa razy więcej. Więc to obciążenie było odczuwalne. Co poza tym, jeśli chodzi o ruch, licznik kroków mój czasem nawet nie przekroczy kilometra dziennie, jeśli chodzi o chodzenie. No czasem jak, jak się gdzieś chodzi naprawdę, no to przekroczy dziesięć kilometrów, ale to się rzadko y, zdarza. Poza tym, poza tym jeszcze mi się zdarza rowerek trochę, trochę pojeździć rowerkiem, chociaż też ostatnio znowu nieregularnie. I to w zasadzie tyle moich, moich aktywności.
Nie czuję się wysportowanym, nie mam kondycji, nie czuję też się jakoś wielce silny, ale czuję się rozciągnięty i czuję się dobrze z tym i nie mam bólu od siedzenia na przykład. Czuję się dobrze. I zaraz zabiorę Cię na moją, w cudzysłowie, siłownię, przynajmniej tak to nazywam, gdzie no, zobaczysz, co jest i, i jak tego używam. Jeśli oczekujesz, że pokażę Ci tutaj jakąś masę zaawansowanych urządzeń, narzędzi, maszyn do ćwiczeń, to na pewno Ci takich nie pokażę, bo w zasadzie mam tylko dwa hantle, sztangę, ławeczkę i pufy. A te dwa się nie liczą. Ja mam dwa takie do bicepsa, do tricepsa. Mam tutaj sztangę z takimi starymi talerzami z kompozytu. Ławeczka, samoróbka, odnowiłem ją. To już mi wystarcza. Za całe pięćdziesiąt złotych. Stare pufy, dwie, na których mogę się wesprzeć i sobie w dół tricepsa ćwiczyć. I to wszystko. Nie chcę wpaść w manię posiadania sprzętu, bo to doprowadzi do tego, że nie będę ćwiczył. Wolę się skupić na ćwiczeniach, a do nich tak naprawdę niewiele tego sprzętu potrzeba. Wiele rzeczy da się zrobić bez użycia sprzętu, narzędzi właśnie. I tak to wygląda u mnie. Jest godzina osiemnasta z małym hakiem. Myślę, że na dzisiaj kończymy. Widzimy się jutro.